Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i świat. Witają Was Piotr Mirecki.
Janusz Sztompka.
Chciałem podziękować Januszowi, że w ogóle wybrał się ze mną na ryby, ponieważ próbowałem go wyciągnąć już dosyć długo, natomiast jego czas no, nie pozwolił na to, żebyśmy się mogli wcześniej spotkać. A znowu ja musiałem wyjeżdżać troszeczkę daleko, co było powodem naszej nieobecności, jeżeli chodzi o wspólne wędkowanie. Natomiast dzisiaj wybraliśmy się na jezioro, gdzie będziemy próbowali złowić płotki. I to będzie nasz główny temat przewodni dzisiejszego odcinka. Janusz jeszcze nigdy nie łowił płotek na bałałajkę z lodu, dlatego dzisiaj ma swój pierwszy raz i cieszę się, że mogę go zarazić tą, tym bakcylem wędkarskim. Kolejny etap wędkarski, kolejny level wędkarski, jak ja to zawsze powtarzam. I to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o zbiornik, na którym będziemy łowili. Janusz, ty znasz tą miejscowość.
Znam miejscowość, przyjeżdżałem tu na wypoczynek do sąsiedniego, do sąsiedniej miejscowości, nad sąsiednie jezioro Chodeckie. Na Krąpszewice przepływało się łodzią, bo jest tu przesmyk łączący te dwa jeziora i latem łowiłem porządne leszcze, ale to było naście, jeżeli nie powiedzieć dziesięć lat temu. Na lodzie jestem w ogóle bodaj drugi raz w życiu, a na tym jeziorze po raz pierwszy. Liczę na to, że przy instruktażu Piotra i kolegów, którzy tu nam towarzyszą, uda się coś złowić. No to jest mój absolutny debiut.
Najważniejsze, że jest z nami i że kolejny wędkarz, który łowi metodą spinningową i gruntową i spławikową, będzie łowił teraz na...
I muchową.
I muchową właśnie, przede wszystkim muchową, będzie łowił z nami tutaj na, na lodzie. Przypomnijmy, że Janusz w tym roku, w poprzednim roku, bo już mamy dwa tysiące siedemnasty, złowił suma dwa metry dziesięć centymetrów. Piękny wynik, gratulacje.
No, będzie żarcik, liczę na podobnego suma tu spod lodu.
Pokazywaliśmy w filmie.
Dzisiaj, dzisiaj będziemy łowili na głębokości około ośmiu do siedmiu metrów, z tego co wiem, co mi mówili miejscowi. Jeżeli chodzi o zestawy, które przygotowałem sobie, oczywiście będziemy łowili na e, bałałajki. E, żyłki od zero zero sześć do zero zero siedem, zero zero osiem. Można delikatnie grubiej, jak będą grubsze ryby, będzie ich troszeczkę więcej, żeby je szybko wyciągać, pokazywać takie szybkościowe dosyć łowienie. Jeżeli chodzi o zanętę, no to zrobiłem w ten sposób, że trzy garście ziemi na jedną garść zanęty. Zanęta typowo płotkowa o drobnej frakcji. Najważniejszy w zanęcie jest robak. Robak jest no takim, że tak powiem, taką pierwszą sprawą, która jest istotna, o robaka musimy dbać. Robak nie może być gdzieś na miejscu, gdzie jest na przykład bardzo zimno, z tego względu, że dzisiaj akurat mamy temperaturę minus dwa, minus trzy stopnie, to w takiej temperaturze jeszcze jest wszystko w porządku. Natomiast jeżeli jest minus dziesięć, minus, minus piętnaście, ten robak musi być gdzieś schowany. Najlepiej go schować pod, pod kurtką typu Jokers, a na przykład grubą ochotkę również gdzieś tam w ciepłe miejsce. Oczywiście mamy, ja akurat mam przy sobie taki fajny przyrząd, który jest dużo, bardzo pomocny, ponieważ otwieramy, zakładamy, zamykamy. To jest bardzo istotne i takie rzeczy się przydają. Jeżeli chodzi o łowienie podlodowe, oczywiście świder, no i bezpieczeństwo. My akurat mamy kombinezony wypornościowe, ale bardzo istotne jest to, żeby <clears throat> pamiętać o tym lodzie, że to jednak jest taki moment, że można jednak zrobić sobie krzywdę.
No, trzeba uważać na miejsca, które są y, wątpliwe. Y, miejscowi często wiedzą, gdzie są tak zwane oparzeliska, jakieś podwodne źródła. W tych miejscach lód może być cieńszy. Zawsze trzeba trzymać się blisko jakiegoś kolegi. Przyda się, przydaje się również taki sprzęt ratunkowy. Czasem niektórzy wędkarze podlodowi, z tego co widziałem, ciągną za sobą jakąś linę, na której, na której końcu jest jakiś przedmiot przywieszony. Zawsze może ktoś podbiec, na przykład styropian, kolce do wydobywania się spod, spod lodu.
Na przykład styropian, prawda? Kolce, dokładnie. Rzutka.
Także to są rzeczy, które należy przy sobie mieć. Ja debiutuję, więc wiem to z opowieści kolegów, no i będę się trzymał tych zasad, bo oni mnie tego uczą.
Powiem tak, Janusz bardzo szybko się uczy, bardzo, bardzo szybko, że tak powiem. Dzisiaj no, będziemy próbowali złowić płotki i dlatego płotki, ponieważ są to ryby, które raczej e, chętnie biorą. E, oczywiście w fajnych temperaturach, fajna jest odwilż, e, minimalnie na plusie, e, minimalnie na minusie. To są takie ryby, których jednak można połowić i szczególnie na tym jeziorze, ponieważ ja tu byłem kilka lat temu. No i przypomnę sobie, jak tutaj było, jakie były głębokości. Na szczęście są z nami miejscowi wędkarze, którzy nam mniej więcej pokażą, gdzie, gdzie inni wędkarze łowili tutaj płotki. Z tego co wiem, łowili je na serek. My będziemy je łowili na ochotkę oczywiście, bo to jest przynęta numer jeden w moim pudełku i w moim rozpisie, jeżeli chodzi o łowienie. Mam przygotowane sześć wędek, nie za dużo, z tego względu, że już nie chciało mi się wczoraj wieczorem robić zestawów. No niestety z wyjazdu na wyjazd chciałem się po prostu wyspać, zjeść i te osiem godzin chociaż przespać. No i cóż, a i to bardzo istotne jest też takie elementy. Ja sobie zrobiłem to Ostatnio u Maxa, jak byliśmy w Czorsztynie. Przydatne bardzo, ponieważ wędkarze często wchodzą w dziury, ponieważ myślą, że no każda dziura wywiercona to już należy praktycznie do nich, jeśli ją zobaczą na lodzie. Dlatego ja sobie zaznaczam kilka otworów, ponieważ ja otworów robię bardzo dużo, z tego względu, że chcę sprawdzić, szczególnie za okoniem, jeżeli biegamy za okoniem, prawda, czy za leszczem, zostawiamy sobie leszczowisko. Takie chorągiewki y, upoważniają do tego, żeby można było łowić, no i taki przyzwoity wędkarz zawsze zwróci na to uwagę, że jednak ta dziura jest zajęta i możemy y, swobodnie y, tam wrócić.
Uczmy się etyki wędkarskiej w każdej dziedzinie łowienia, to jest jeden z elementów tego.
Tak, szacunku.
Zaznaczenie miejsca oznacza, byłem tutaj, to jest moja dziura i do niej wrócę i będę chciał tu łowić jeszcze.
Dokładnie. Druga sprawa, bardzo istotne, wiertło. Zawsze, jeżeli nie wiercimy, to albo wywiercamy się w otwór obok, zostawiamy wiertło wywiercone, żeby było widoczne. Nigdy nie kładziemy wiertła bez zabezpieczenia. Z tego względu, że takie wiertło może zrobić dużą krzywdę wędkarzowi, może przeciąć co najmniej but, a co najgorzej nogę i wtedy Janusz musi to zszywać, prawda?
But. No nie chciałbym dzisiaj e, używać swoich umiejętności zawodowych, tylko wędkarskich.
Ale bardzo się cieszę, że jest ze mną, ponieważ no, przyjaźnimy się od, od jakiegoś czasu. E, Zaczęło się od złego spotkania, ponieważ trafiłem do szpitala, ale jak widać, pasja wędkarska nas połączyła i,
Zostawmy złe wspomnienia, Piotr, zajmijmy się wędkowaniem, a ja chociaż na e, parę godzin e, oderwę się od stołu operacyjnego i konieczności e, leczenia ludzi.
i idziemy na ry- Tak jest, dokładnie.
Wytchnienie też się należy.
Dokładnie, idziemy na ryby. No i kolejne miejsce. W tym otworze zrobię dwie pomarańcze i po prostu wrzucę je z góry. Wcześniej oczywiście dodałem jokersa.
Płotka ogólnie bierze w toni, to znaczy opuszczając zestaw miziamy delikatnie. Jest raczej takie wyprostowanie. No i kolejna dziura zanęcona. Jak jest bardzo głęboko, tak jak mamy tutaj, to lepiej oczywiście podać z dzwonka. Ale możliwości są różne, dlatego różnie trzeba to spróbować. Kolejne miejsce, kolejny otwór wywiercony. Oczyszczamy sobie stanowisko, gdzie będziemy łowili. Szczególnie podczas mrozu to jest uciążliwie, bo łowiąc na bałałajkę, odkładając żyłkę, wtedy żyłka wplątuje się w te pozostałości lodu, które później zamarzną jeszcze bardziej. Bo jak widać teraz wyrzucam nie tylko lód, ale i wodę. I podczas zamarzania to robi się sztywne, twarde i żyłka wplątując się w taki element, często jest tak, że zrywamy zestawy. No i tu luźno z dzwonka podamy. Wklejka pod, pod lodem praktycznie. Niedobrze. Kolejka, kolejna niewielka rybka. Tym razem okonek takiej wielkości ryby. Próbujemy dalej. Na razie katastrofa po prostu. W toni nic nie ma. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Trzeba szukać.
No to pierwsza płoć złowiona na jeziorze Kromszewickim i w ogóle przeze mnie w życiu spod lodu.
Cały czas szukamy tych ryb. Wywierciłem około trzydziestu dziur. Janusz złowił dwie płoteczki, ja złowiłem dwie płoteczki. Dos-, dosłownie z jednej dziury rybka albo nic. I cały czas szukam tych ryb. W ogóle nie są na braniu miejscowych. Teraz się pytałem, którzy łowią troszeczkę dalej od nas, stacjonarnie. Nie mieli nawet dotknięcia dzisiaj. Także nie jest ciekawie, no ale takie sytuacje też są na lodzie. Ja pokazuję realne wędkowanie w Polsce, jak po prostu to wygląda. No czasami jest tak, że jest Eldorado, czasami jest tak, że coś złowimy, a czasami jest tak, że nic nie złowimy. No. Ale walczymy i nie poddajemy się. Jeszcze dzień nie skończył się, także spróbujemy je namierzyć i mam nadzieję, że zmusimy je do brania, abyśmy coś Państwu pokazali. No, liczyłem na dużo lepsze efekty dzisiaj, naprawdę. Ale po tym, jak tu przyjechaliśmy, zwątpiłem. Wypiął się, ale fajny był, albo płotka. Akurat w tym otworze, w którym rozwierciliśmy, tutaj podałem teraz zanętę luźną z dzwonka. Do samego dna tu jest około siedmiu metrów, także dobra głębokość, jeżeli chodzi o płotkę. W kilku następnych dziurach będę szedł w stronę brzegu, zobaczymy, jaka jest głębokość. Czy się zmniejsza? Na pewno będzie troszeczkę się zmniejszała, będzie się wypłycała ta głębokość, będzie tam taka góreczka, z tego co pamiętam. No i oczywiście tam podam luźno z ręki, <clears throat> tutaj z dzwonka. Oczywiście poszukamy też okoni przy trzcinach. Zobaczymy. Jak na razie nęcimy ten otwór, zaraz następny, następny, następny. I pamiętajcie o tym, że najlepszym sposobem na to, aby łowić ryby, to nie jest, że wywiercimy trzy otwory i starczy. Wywiercić dziesięć, piętnaście nawet otworów, zanęcić te, te otwory różnymi sposobami. No i później wracać do danego miejsca i zacząć łowić. To jest bardzo istotne, bo to, że zrobimy sobie jeden otwór i nie ma ryb, nie, nie biorą, to nie znaczy, że one yy, nie chcą brać. To znaczy po prostu mo- może ich nie, nie być w danym miejscu. Są zimowiska, wiadomo o co chodzi, no trzeba znaleźć te ryby i wtedy po, po, po prostu trzeba je umieć wybrać z tego, z tej wody i umieć je łowić, jak również i zanęcić. Dobra, idziemy teraz dalej. Okonek malutki. O, jest. Kończymy nasz dzisiejszy odcinek programu Z wędką na wodę w Polskę i świat. Niestety takie rybki bardzo mało, praktycznie nie biorą. Pogoda się już mm, pogarsza, także do zobaczenia w następnym odcinku. Za tydzień o szesnastej dziesięć, nie przegapcie. No a ja z tego miejsca już pragnę wszystkich zaprosić na wędkowanie zimą, na lód. Oczywiście pamiętajcie o bezpieczeństwie. Podsumowując dzisiejszy dzień, praktycznie wywierciłem około czterdziestu do pięćdziesięciu dziur. No i pojedyncze ryby, w nęconych dziurach nie było ryb. Tam, gdzie posypałem delikatnie zanęty, to była jakaś jedna rybka, ale mi się wydaje, że to były bardziej ryby stacjonarne. Te okonki gdzieś tam przy, przy, przy takich głębszych miejscach, gdzie był jakiś dołek. No i cóż, no, tak czasami bywa. Nie zawsze jest tak, że się łowi dużo ryb. Czasami jest tak, że się łowi kilka ryb, no ale takie jest wędkarstwo. Na tym polega wędkarstwo, że trzeba być wytrzymałym, nie poddawać się. I jutro też jest dzień i też jutro można jechać na ryby i może będzie lepiej. No, trafiliśmy najgorzej jak mogliśmy. Ja przygotowałem się już na szybkościowe łowienie płotek, bo, ponieważ kiedyś tu byliśmy, łowiliśmy fajne płotki, bardzo dużo tych płotek, natomiast dzisiaj praktycznie nie biorą. No trudno, tak czasami po prostu jest. Do zobaczenia w następnym odcinkach, w następnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i świat, szesnasta dziesięć. Nie przegapcie, widzimy się za tydzień.